Jędrzej Dziadosz, Liberty TV. Dziś przejdziemy się po Krakowie, żeby zapytać mieszkańców, co sądzą o pomyśle radnych co do zakazu sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych. Liberty TV, co Państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych w Krakowie?
No myślę, że nie jest to dobry pomysł.
I rozumiem, że pan akurat podziela obawy większości mieszkańców, że może to powodować powstanie różnego rodzaju melin, które będą sprzedawały taki alkohol.
Na pewno, na pewno.
Czy rozumiem, że jeżeli pan by miał głosować, to by głosował pan przeciwko temu pomysłowi?
Tak, oczywiście.
Dziękuję, do widzenia. Można zadać kilka pytań. My jesteśmy z telewizji Liberty TV, chcemy zrobić sondę odnośnie zakazu sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych. Jest taki pomysł radnych. Co pan o tym sądzi?
No nie wiem, no co ja powiedzieć mogę, no jeżeli tak, to tak, no.
A nie uważa pan, że na przykład to może powodować powstawanie melin, gdzie będą nielegalnie sprzedawane alkohol?
No to też może być, no to też może być tak. Też możą powstać meliny z powodu tego właśnie. No.
A ma pan raczej zdanie za czy przeciw takim pomysłom?
Znaczy się ja bym powiedział tak, żeby mogło zostać tak jak jest, nie?
Aha.
Czyli całonocna sprzedaż alkoholu i wszystko na ten temat.
Bardzo dziękuję za odpowiedź, życzę miłego dnia, do widzenia. Dzień dobry, może można zadać kilka pytań?
A to zależy raczej.
My jesteśmy z telewizji Liberty TV i robimy sondę odnośnie pomysłu radnych zakazu sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych. Co Państwo o tym sądzą?
No tak szczerze to mi to jest tam obojętne. Ja nie spożywam alkoholu, to mi to jest raczej obojętne. No.
A zauważa Pan może problem związany z tym, że jest sprzedaż nocna alkoholu, jakieś na przykład wybryki z tym związane?
No i nie jestem stąd, to więc ciężko mi powiedzieć, jeśli chodzi o to miejsce.
No ale podejrzewam, że w Pana mieście czy tam miejscowości też jest jakaś możliwa sprzedaż alkoholu w takich godzinach i wynikłe z tego różnego rodzaju, mogą wynikać z tego różnego rodzaju rzeczy.
No jeśli chodzi o naszą miejscowość, to o godzinie 12 w nocy jest zakaz.
Aha, czyli już panuje taka. A mogę zapytać, jaka to miejscowość?
Tychy.
Aha. I rozumiem, że panu się na przykład podoba ta zmiana, która w pana mieście stała.
Mnie to jest tak jak powiedziałem, obojętne, dlatego że no nie spożywam tak alkoholu, więc
To dziękuję za odpowiedź, życzę miłego dnia, do widzenia. Co państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych?
Nie wiem, według mnie powinien być dostępny, jak ktoś chce sobie kupić.
A nie obawia się pan, że na przykład taki zakaz mógłby spowodować powstanie melin różnego rodzaju, gdzie będzie nielegalnie sprzedawane?
Nie, myślę, że nie, dlatego że alkoholu jest tyle w sklepach, że każdy jak chce kupić, to sobie może kupić w sklepie, prawda? Uważam, że nie.
Czy rozumiem, że pan jest ogólnie przeciwny?
To znaczy, nie jestem przeciwny, ani nie jestem za, bo nie piję alkoholu. Wyraziłem swoje zdanie. Dziękuję.
Rozumiem, dziękuję. Co państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych?
No słabe, słabe.
Czyli uważają Państwo, że taka zmiana w prawie krakowskim nie powinna zostać wprowadzona?
No nie, raczej nie.
A bo przychylają się Państwo do zdania większości mieszkańców, że taka zmiana może wprowadzić powstanie melin, gdzie będą takie alkohole sprzedawane?
Raczej nie.
I na końcu, czy mają Państwo znają Państwo jakąś sytuację, gdzie taki sprzedaż alkoholu i takie spożycie mogło spowodować jakąś zagrożenie albo jakąś niemiłą sytuację?
Nie.
Dziękuję, do widzenia. Co Państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych zaproponowanego w Krakowie?
Pierwsze słyszymy. Nie jesteśmy z Krakowa, więc ciężko mi się teraz wypowiedzieć na ten temat.
A nieważne, czy...
Ale ten zakaz jest wprowadzony na całym terenie Krakowa, czy tylko w okolicach rynku?
Teraz jest dyskusja o tym, ogólnie jest propozycja, żeby wprowadzić go w całym Krakowie, a jest jakby możliwość, żeby wprowadzili go w części dzielnic.
Powiem tak, no w niektórych krajach Europy jest wprowadzony zakaz sprzedaży alkoholu od konkretnej godziny. Więc myślę, że może to się sprawdzić, ale biorąc pod uwagę, jak Kraków żyje właśnie z turystów, często widzimy tutaj wieczorem Anglików, Szwedów, no różnie bywa, prawda? No to też jest duża strata pieniędzy, więc ja myślę, że to jest niekorzystne w czasie kryzysu, w czasie tego, co się teraz dzieje, więc myślę, że raczej nie.
Dziękuję za odpowiedź, życzę miłego dnia, do widzenia. Co Państwo sądzą o pomyśle zakazu sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych w Krakowie?
W sumie my nie stąd, więc
A mimo wszystko mógłby się Pan wypowiedzieć, czy czuł Pan się z powodu tego, że jest sprzedaż alkoholu w godzinach nocnych jakoś zagrożony, albo miał Pan jakieś niemiłe sytuacje?
nie, nie zdarzyło się.
A jakby chodziło o Państwa na przykład miejscowość, to byłby Pan za taką zmianą?
No raczej nie.
Dziękuję za odpowiedź, życzę miłego dnia. Co Państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych w Krakowie?
O, ja nie wiem, to bo my jesteśmy z Czech, to my nie znamy tu tego.
Ale nie uważają Państwo, że taka zmiana zbytnio ingeruje w prawo obywatelskie?
No, a o co pan pyta w ogóle?
W Krakowie jest propozycja zakazu sprzedaży alkoholu detalicznie w godzinach od 22 do 6 rano.
No to jest dobrze, nie? Bo u was się obecnie Polacy dużo piją. Więcej jak Czesi.
Aha, rozumiem.
To lepiej, żeby było ten nakaz.
Rozumiem. Życzę miłego dnia, do widzenia. Co Państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych w Krakowie?
Nie przeszkadza nam.
I nie widzą Państwo jakiejś możliwości powstania problemów katmelin sprzedających taki alkohol?
Nie widzę problemu.
Rozumiem, życzę miłego dnia, do widzenia. Co Panie sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych?
Według mnie to jest całkiem dobry pomysł.
I nie widzi Pani problemu z możliwością powstania melin, które będą sprzedawały takie trunki?
No to wszystko zależy od tego, jak to zostanie uregulowane prawnie, ale ograniczenie pod tego, jak dostępny jest alkohol, sprawi, że prawdopodobnie będzie konsumowanego mniej, więc to jest na plus.
A uważa pani, że powinno być to wprowadzane w całym Krakowie, czy w poszczególnych dzielnicach?
Nie mam tutaj zdania. Musiałabym dowiedzieć się, jak tutaj, jakie rozwiązania są sugerowane, więc tutaj nie mam zdania.
A miała pani może jakąś niemiłą sytuację związaną z tym, że ktoś na przykład pijany w nocy się pani zaczepił albo coś takiego?
W Krakowie bardzo często, szczególnie tutaj w centrum. Tak w piątek, sobotę to jest standard.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Życzę miłego dnia, do widzenia. Co Państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych, który ma być wprowadzony w Krakowie?
Nie mam pojęcia. U nas w Norwegii w ogóle nie sprzedają w nocy, także
I pani akurat uważa, że takie rozwiązanie jest słuszne?
czemu nie?
Rozumiem.
Jeżeli ktoś ma pić alkohol, to może sobie go kupić przed nocą.
Rozumiem. Życzę miłego dnia, do widzenia. Co Państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych?
Nie słyszeliśmy o takim zakazie.
Taka zmiana ma być wprowadzona w Krakowie. Ma być zakaz od 22 do 6 rano sprzedaży alkoholu detalicznie, czyli w różnego rodzaju sklepach.
My nie kupujemy, więc nas nie interesuje za bardzo. Jak kupujemy, to i tak w knajpie albo restauracji, także nie ma dla nas znaczenia.
Dziękuję za odpowiedź. Życzę miłego dnia. Co Państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych?
No ja akurat uważam, że to jest dobry pomysł.
I powinien być wprowadzony w całym mieście, czy tylko w jakichś poszczególnych dzielnicach?
No w całym mieście to może nie, no ale tutaj w strefie takiej rzeczywiście fajnej, tej centrum, to uważam, że jednak powinien być wprowadzony.
A powinien obowiązywać, tak jak proponują to radni, tylko sprzedaż detaliczną w sklepach, czy także w restauracjach i barach?
No, w barach może nie, bo mielibyśmy prohibicję, tak, jak za Al Capone.
Nie, no w barach, restauracjach to może nie, ale <laughs> właśnie rzeczywiście w sklepach. Tak, żeby ludzie nie korzystali właśnie z ławek
To dziękuję za
Tak, żeby nie było lumpu po prostu wieczorem, tak, tutaj poklał, tam, tak się tutaj napijanych.
publicznych, po prostu.
Niech se pójdą kulturalnie wypić w knajpie, tak, w pubie, nie ma problemu, tak. No, w restauracji absolutnie nie, bo mielibyśmy powrót do Ala Capone, także.
To dziękuję bardzo za odpowiedź. Życzę miłego dnia. Do widzenia. Co Panie sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych?
Popieramy.
A uważają Panie, że powinien być wprowadzony w całym Krakowie, czy w poszczególnych dzielnicach?
W całej Polsce.
Ale całkowita prohibicja?
No, absolutnie.
Ale to nie obawiają się Panie, że będzie sprzedawane nielegalnie, tak jak na przykład to miało w Ameryce na przykład?
Nie, nie obawiam się, nie myślę o tym, więc
A, czyli rozumiem, że Pani sama akurat byłaby w stanie zrezygnować albo z...
kupiłabym po południu, gdybym się chciała napić wieczorem.
Aha, rozumiem. Dziękuję za odpowiedź, życzę miłego dnia. Co Państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych w Krakowie?
Nie jesteśmy z Krakowa, ale popieram.
Czy uważa Pani, że na przykład w całym Krakowie, czy na przykład w poszczególnych dzielnicach powinien być taki zakaz?
Poszczególnych.
Szczególnych.
Aha, a w których? To rozumiem, że centrum.
Pewnie tak, no wiadomo jak to wygląda. U nas też dopiero co zrobili. I też właśnie w centrum było najgorzej.
A pytanie, czy uważają Państwo, że będzie to duża zmiana, jeżeli tylko będzie zakaz sprzedaży detalicznej, a sprzedaż w barach i restauracjach wciąż będzie legalna w nocy?
Myślę, że tak, no w barach to w barach, nie? <laughs>
A nie obawiają się Państwo na przykład tego, że powstaną z tego powodu meliny, które będą nielegalnie sprzedawały alkohol?
Nie wiem.
Nad tym nie myśleliśmy w ogóle.
Nie. Nie.
Dziękuję za odpowiedź, życzę miłego dnia, do widzenia. Co Pan sądzi o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych w Krakowie?
A nawet nie wiedziałem, że coś takiego chcą wprowadzić, tak szczerze.
No jest taka propozycja, żeby w całym Krakowie od 22 do 6 rano był zakaz.
Nie wiem, wydaje mi się, że chyba bez sensu, bo kto ma kupić alkohol, to i tak kupi.
Rozumiem. Dziękuję za odpowiedź, życzę miłego dnia. Liberty TV. Co Pani sądzi o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych?
Mi jest obojętne, bo ja w ogóle nie piję.
A nie uważa Pani, że to wpłynie negatywnie, bo na przykład będzie sprzedawany w melinach?
No tak na pewno będzie. To ja wiem, że będzie. No, dziękuję.
Dziękuję, do widzenia. Mam takie pytanie, co Panie sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych w Krakowie?
My nie z Krakowa, to my się nie łapiemy.
Ale nie uważają Państwo, że to jest na przykład zbytni ingerencja w prawo obywatelskie?
Pewnie w jakiś sposób na pewno.
Pewnie niektórzy, którzy chcą pić, to pewnie tak.
Dziękuję, życzę miłego dnia. Co Państwo sądzą o zakazie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych?
Jestem za.
I rozumiem, że Pan jest sobie w całym Krakowie, czy tylko w poszczególnych dzielnicach?
Nie no, myślę, że może centrum miasta to byłoby dobry kierunek, żeby iść w stronę zakazu.
A nie obawia się Pan, że taki zakaz może powodować, że będzie sprzedawany w melinach alkohol?
Ale to jakby to jest kwestia tego, na co się zgadzamy w przestrzeni publicznej. No jeżeli alkohol będzie, znaczy zawsze będzie pojawiał się handel nielegalny, jeśli będziemy czegoś zakazywać. No to jest chyba kwestia tego, jak chcemy, żeby czy na co się zgadzamy jako społeczeństwo.